Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście czterdziesty czwarty, trzydziestego pierwszego sierpnia. I doszło do mnie słowo Pana, mówiące: Synu człowieczy, przemów do synów Twego ludu i powiedz im: Gdy sprowadzam miecz na jakąś ziemię, a lud tej ziemi weźmie jakiegoś mężczyznę spośród siebie i ustanowi go sobie stróżem, a on gdy zobaczy nadciągający miecz na tę ziemię, zadmie w trąbę i ostrzeże lud. A ktoś usłyszy dźwięk trąby i nie przyjmie przestrogi, a miecz przyjdzie i zabierze go, to jego krew spadnie na jego własną głowę. Dźwięk trąby usłyszał, ale nie przyjął przestrogi. Jego krew spadnie na niego. Ten jednak, który przyjmie przestrogę, ocali swoją duszę. Ezechiela trzydzieści trzy, jeden do pięciu. Widzimy w Piśmie Świętym, że gdy budowano miasto, pierwszą rzeczą, która była zbudowana, były mury obronne tego miasta. A następnie, aby byli pewni, że to miasto będzie strzeżone bezpiecznie, zbudowano na murach wysoką wieżę i stróż czuwał w tej wieży we dnie i w nocy. dwadzieścia cztery godziny dziennie czuwał on, patrząc na wschód, północ, zachód i południe. Dlatego, że był o wiele wyżej niż pozostali ludzie, widział daleko. Jego obowiązkiem było ostrzec ludzi, kiedy widział nadchodzący sąd, zbliżające się wojska, skradających się szpiegów czy cokolwiek zbliżającego się do miasta. Bez względu na to, co to było, on zaraz powiadomił o tym miasto, jeżeli był dobrym stróżem. Pragnę tutaj coś powiedzieć i mam nadzieję, że zrozumiecie to właściwie. Czy chcielibyście mi wmówić, że umieściliby w tej wieży krótkowzrocznego stróża, jeżeli życie wszystkich było zależne od niego? Czy postawiliby na tym posterunku na wpół ślepego człowieka? Oczywiście, że nie. Byłby to człowiek z najlepszym wzrokiem, jakiego mogliby znaleźć. Tego postawiliby tam. Bóg tak samo, kiedy On buduje swoje miasto, swój kościół, On obwarował je krwią swego własnego Syna, Jezusa Chrystusa. I On zbudował w nim wieżę. Otóż Bóg ustanowił w Kościele najpierw apostołów, potem proroków, nauczycieli, pastorów i tak dalej. Bóg ustanowił ich w Kościele. Jeżeli Bóg ustanowił ich w nim, to oni są wykwalifikowani do tego zadania. Bóg nie umieściłby na takiej pozycji w wieży człowieka, który mówi: dni cudów przeminęły. Bóg nie umieści na takiej pozycji człowieka, aby był prorokiem albo widzącym, jeżeli on mówi, że Jezus Chrystus nie jest tym samym wczoraj, dzisiaj i na wieki. A Biblia jasno oświadcza, że On takim jest. Bóg nie umieściłby w tej wieży człowieka, który głosiłby jakąś półewangelię, a nie mówiłby prawdy i nie ostrzegałby ludzi o nadchodzącym gniewie.
On umieściłby tam człowieka, który jest odważny, który ma ducha, widzącego nadchodzący sąd i bez względu na to, co mówią ludzie, on ostrzegałby ich mimo wszystko, krzyczałby przeciwko temu. On nie umieszcza ślepych proroków w swojej wieży. On ustanawia proroków, kaznodziejów, którzy już wcześniej widzą nadchodzący sąd i ostrzegają ludzi, aby uciekali. Czytaj dzisiaj Księga Sędziów trzynaście, Psalm osiemdziesiąt siedem, Ezechiela trzydzieści trzy, jeden do szesnastu, Pierwszy Koryntian dwanaście, od czternastego.